Siemanko glonojady, LuckyAquarium, kłaniam się. Nie było mnie trochę, ale jestem. Nie było mnie, bo mi się nie chciało. Nie chciało mi się kręcić filmów i szczerze mówiąc nie chciało mi się w ogóle bawić w akwarystykę. Jakoś tak ten zapał mi gdzieś znikł był, ale wrócił. Po prostu <laughs> wstałem pewnego dnia rano i stwierdziłem, że muszę coś z tym akwarium zrobić, które już po prostu było bardzo straszne, bardzo zapuszczone. Nie robiłem w nim praktycznie nic przez pół roku. Także dzisiaj kolejny film ze startu zbiornika. Niespodzianka. Tu się pod tym względem nic nie zmieniło. Najczęściej takie filmy. No ale takie życie, takie hobby. Więc zaczniemy działać. Jak widzicie, akwarium to samo co było. 90 litrów, 60 szerokości. Reszty wymiarów, <laughs> szczerze mówiąc, nie pamiętam. To jest chyba 40 na 35. Troszkę głębsze niż w sensie przód do tyłu niż te standardowe zbiorniki. Zresztą jest film o tym akwarium, nawet pudełkowanie. Lampa jest ta sama, sprzęt ten sam. Jedyna zmiana będzie taka, że z racji tego, że coraz mniej mam czasu na pierdoły typu hobby, to akwarium po prostu będzie prowadzone jako low-tech. Widzicie, jaki podkład, żadnych substratów aktywnych, korzeń jeden, ten, który widać, i zaraz go sobie obsadzimy. Mamy nasz korzeń wyjęty z akwarium. Zacznę go obsadzać. Jakie rośliny? Najprostsze, najłatwiejsze do uprawy. Jak wspominałem, będzie to low-tech, także mamy tutaj kryptokorynę Pecci. Nowa odmiana, nie słyszałem o takiej. Chociaż no, tak z wyglądu wygląda jak każda kryptokoryna. Anubiasa, który mi się już tutaj z jednej sadzonki sam ładnie dzieli na dwie. Anubias nana, ten się nazywa Coin, czyli liście prawdopodobnie mają przypominać monetę. Mam jeszcze Echidonorusa, którego oczywiście nie będę przyczepiał do korzenia, tylko pójdzie w żwirek. Nigdy nie byłem fanem Echidonorusów, miałem ich kilka, ale generalnie no jakoś nie zaprzyjaźniłem się specjalnie z tymi roślinami, ale ta mi bardzo pasuje do koncepcji, bo jak tutaj takie bydle mi zacznie wychodzić zza tego korzenia, mniej więcej mamy teraz układ na ekranie taki, jak ma być w akwarium, mniej więcej widzicie to od frontu. Taki mam plan, żeby on sobie tutaj rósł. Jeśli on wyjdzie sobie z akwarium, no to jeszcze lepiej. Na naklejce, na opisie tej rośliny ponoć może rosnąć do 70 cm. Co z tego będzie? Nie wiem.
Także to są rośliny, które pójdą w podkład, jeśli chodzi o Echinodorusa i oczywiście o kryptokorynę. Anubias, standardowy Barteri nana. Bardzo ładne roślinki mi się udało dostać w moim zaprzyjaźnionym sklepie, to znaczy jesteśmy zaprzyjaźnieni od dawna, bo oni mają to, co ja lubię, a oni mnie lubią, bo ja za to płacę. I to generalnie tyle, jeśli chodzi o dobór roślin. Raz, dwa, trzy gatunki, dwie odmiany Anubiasa tutaj, więc spróbujemy je sobie poprzyczepiać do tego korzenia w jakiś ładny, jakiś rozsądny sposób. Zacznijmy od największego Anubiasa i teraz koncepcję mam taką, że ten będzie tu, bo jest duży, niech będzie z tyłu. Więc gdzieś tam w tym miejscu tą nanę to bym sobie, przepraszam, no nanę, one są obie nany. Właśnie to nazewnictwo roślin dalej jest dla mnie niezgłębioną tajemnicą, kto to wymyśla, jak i dlaczego. Więc tego bym wsadził tu. Tu taki mały i jeszcze mam jeden kawałek małego. I teraz może by go tak tu. Tak tu, o. Wtedy jak mi Echidonorus przyjdzie tutaj, on powinien urosnąć znacznie. Plus krypty tutaj na front. Raz, dwa. Powinno to złożyć się w ładną kompozycję. I teraz jak ja przyczepiam rośliny do korzenia? Otóż no, możliwości są jakby dwie, no, które znam. Albo trytytka, albo nitka. Trytytki mam akurat takie dostępne, cieniutkie, zielone i trytytki są łatwiejsze do usunięcia. To znaczy, jak już nam się roślina przyczepi do korzenia, czy kamienia, czy do czego tam ją sobie wymarzymy przyczepić, no to trytytka się przycina w jednym miejscu i wyciąga. Z nitką jest troszeczkę gorzej, bo nitka lubi gdzieś tam się zaplątać, chce sobie popływać, więc myślę, że użyję trytytki. I teraz też dosyć istotne jest przy takim planowaniu, moim zdaniem, w którą stronę tą roślinę posadzimy, no bo w ten sposób to jakby anubiasy będą rosły w jedną stronę, chociaż no dobrze, jeśli jest jakaś odnoga, oczywiście pójdzie gdzie indziej, ale tu mamy jakby początek rośliny, ona stąd rosła, więc cała będzie szła w przyszłości w tą stronę. Wiadomo, że to będzie trwało latami w wypadku anubiasa, ale jednak jest to istotne, czy ją posadzimy w ten sposób, czy w ten.
W sensie planowania po prostu, jak ona się będzie później rozrastać, więc myślę, że ona pójdzie w tę stronę. Użyję raczej trytytek, dlatego, no już powiedziałem dlaczego. A jeszcze taki knyf mój, bo to jest świeży korzeń, kupiony wczoraj. On poleżał sobie noc w akwarium zalanym takim na byle jak, w sensie bez filtracji jeszcze. Korzeń sobie przymocowałem do kamienia, albo kamień do korzenia. Będzie widać, będzie widać. Podwiązałem nitką, bo wiadomo, że korzeń będzie pływał jeszcze przez co najmniej tydzień. Jeśli byśmy go wrzucił tak do akwarium, to dyndałby sobie na powierzchni, a dobrałem odpowiedniej wielkości albo ciężkości, odpowiedniej wagi kamień, przywiązałem go do spodu. Nie widać go, nie będzie go widać, jak go wsadzę do akwarium. Może sobie tam zostać na zawsze, a tu prawdopodobnie widać na kamerze, jest mnóstwo nitek i tak dalej, ale ja to mogę potem poobcinać i usunąć. W tym wypadku wolę nitki, bo są mniej widoczne, jeśli chodzi o przywiązanie kamienia do korzenia, żeby go utopić. Za jakiś czas ta nitka albo się rozpadnie, no inaczej, jeśli to by była bawełniana nitka, czy z czystej bawełny, to ona się po jakimś czasie po prostu rozpuści. Jeśli są to nitki z domieszką albo całkowicie nylonowe, to raczej się nie rozpuszczą. No ale gdzieś tam to potem poobcinam, jak mi będzie przeszkadzać i powyciągam sukcesywnie. Nie jest to inwazyjne wizualnie, jeśli chodzi o tą nitkę, a jest najlepszy sposób, żeby po prostu połatać. No bo musiałem kamień tak co najmniej czterema trytytkami gdzieś owinąć, musiały być długie, wyglądałoby to brzydko. Nitka nie jest tak inwazyjna, a jeśli chodzi o trytytki, szczególnie jak mamy takie cieniutkie, Anubias powinien się w ciągu miesiąca, myślę, że do dwóch, sam złapać korzenia swoimi korzeniami i tą trytytkę będzie łatwo usunąć. Także zabierzmy się do roboty. Czemu mówię my? To nie mam, ja jestem sam tutaj, także ja się zabieram do roboty, wy sobie możecie oglądać. Więc Anubiasa. Korzenie przycinałem wszystkie. We wszystkich roślinach zawsze tak robię, od zawsze tak robię. Uważam, że po prostu przycięcie tych korzeni je promuje do szybszego wzrostu później i generalnie jak ją tak sobie osadzimy tutaj na korzeniu, na tej jednej odnodze, to wystarczy, że jedna trytytka będzie tą roślinę trzymać i będzie gitara. No, roślina po prostu zaraz za jakiś czas załapie, że ma się czego złapać i zacznie oplatać swoje korzenie wokół korzenia. Masło maślane, no ale tak to już jest, wiecie, o co chodzi. Że nie za mocno, ale też nie za luźno.
Troszeczkę możemy go tutaj przysunąć do góry i oczywiście z trytytki ciach. Dzięki temu, że te trytytki są zielone, nie, wydaje mi się, no zobaczymy, jak to będzie wyglądać w akwarium, ale wydaje mi się, że nie będzie się to tak odznaczać i jakoś nie będzie to tam oka drażnić w akwarium. Teraz myślę, że kolej na tego i jego sobie wystawię tutaj trochę do przodu. Jak go podwiążemy tutaj. Tą trytytkę staram się wciskać też między te korzenie rośliny, żeby złapać ją mniej więcej centralnie. Wtedy wystarczy prawdopodobnie jedna i będzie dobrze. Tu wykorzystamy dziury naturalne w drewnie. Co ja mam z tym my? Jakie my, kurde? Ja to sam przecież robię. O. Tu go sobie mogę owinąć. Zawiniemy tu dookoła. Zwracam też uwagę często na to, żeby nie przyczasnąć sobie liści. Więc jakby samo to kłącze Anubiasa złapać trytytką czy nitką, czy co tam jest. I dociągamy. Do góry nie poleci, nie? O. Zrobiłem niezłe jajo, bo się minąłem całkowicie z korzeniem. Widać to? Mam nadzieję. Jeszcze raz. Wiecie mniej więcej, o co chodzi. Ja się z tym będę bawił. I widzimy się za chwilę. Obsadzony korzeń wygląda tak. Więc wsadźmy go do akwarium. Zobaczymy, jak się prezentuje w szkle. No i mamy korzeń w akwarium. Jeszcze nie zalanym, ale tak to wygląda. Moim zdaniem jest to generalnie to, czego chciałem. Nie robię tutaj jakiegoś ambitnego aquascape'u. Ma być akwarium proste, przyjemne dla oka, rośliny proste w utrzymaniu. Więc dosadźmy jeszcze resztę, która nam została. Zostały nam trzy rośliny, czyli Echidonorus, jak tam kto wymawia. Jego gdzieś tam właśnie w tą stronę. <clears throat> Myślę, że on tu rzeczywiście może się ciekawie prezentować. Szczególnie jak się rozrośnie, szczególnie jak jeszcze jakby wyszedł z akwarium, by było fajnie. Podsuniemy te liście tutaj pod korzeń. No tu zrobi troszeczkę cienia na dole, zielonego u góry. I echinomerusy, wróć, kryptokoryny. Wsadzimy sobie tylko z tej strony. Raz. I to może na przód. Właśnie nie jestem pewny teraz, czy wolałbym go mieć tutaj z przodu, czy tu, czy zostawić sobie tą sadzonkę tam z boku. Wiadomo, że to się rozrośnie, nie prędko, ale kiedyś na pewno. Wolałbym tą plażę jednak, czy plażę. Ten piasek z przodu zostawić jednak chyba nie zakryty. Więc ja sobie tą kryptokorynę wsadzę tu. I tak by to było na chwilę obecną. Myślę, że trzeba będzie jeszcze spojrzeć, jak akwarium będzie wyglądało po zalaniu. No i jak się będzie rozrastać, to powinno być całkiem spoko. To wiadomo, anubiasy jakby na pewno nie ruszą z kopyta, ale kryptokoryny powinny za jakieś 2-3 tygodnie zacząć rosnąć. Echinorus też. Mniej więcej w tym czasie, albo nawet i szybciej. Póki co jestem zadowolony. Zalewamy, zobaczymy, jak to wygląda. No i mamy to. <clears throat> Akwarium zalane. Tak, ja jestem w sumie zadowolony. Woda jeszcze oczywiście zimna jak w Bałtyku. Wlałem uzdatniacz. Ryby prawdopodobnie wpuszczę na dniach. Jakieś mi zostały <laughs> jeszcze coś tam pływało. Troszeczkę filtracji, w sensie biologii na pewno zachowałem w filtrze, bo nie pracował cały czas, jak tutaj grzebałem w akwarium. Pracował sobie z wiadrem, jedynie przepłukałem lekko gąbkę, cała biologia, cała ceramika tam została nieruszona, więc myślę, że tutaj ryby dadzą radę. Puszczone w miarę szybko. No i tyle. Nie jestem jeszcze pewny, co zrobię z nawożeniem. Czy będę tutaj coś lał? Może jakiś taki, kupię sobie nawóz ogólnodostępny, nie będę mieszał soli, bo nie widzę większego sensu. Na pewno pójdzie to akwarium na kranówie. Dalej. I tyle.
Także powrót do akwarystyki jakiś tam wykonałem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ma być akwarium w miarę ładne, czyste, bez jakiejś zbędnej ingerencji, podmiany wody regularne prawdopodobnie co tydzień. W pierwszym tygodniu może zrobię ze dwie, z 20% i zobaczymy, jak to będzie. Co do sprzętu tutaj w tym akwarium, bo nic nie powiedziałem, zostaje to, co było. Filtr Aqua One Ocellaris 850. Ja uważam, że to jest chyba najlepszy filtr, jaki miałem w swojej karierze, <laughs> jak że tak powiem, hobbystycznej. Jest niezawodny, nie cieknie, nic tam się nie rozpadło, dużo miejsca na wszystko. Nie jest może najcichszy, no ale jeśli się nie śpi koło baniaka, to jest całkiem spoko. Szczerze mówiąc, w tym pokoju słychać bardziej lodówkę z kuchni niż ten filtr. Lampa ta sama Chihiros, czy Hihiros, czy jak go tam zwał, serii A, 60, ale będzie świecić tak na pół gwizdka. Troszeczkę więcej niż na pół, bo w tej 7-stopniowej skali regulacji on jest na tym jakby czwartym stopniu. Ta lampa teraz jest ustawiona. No i tyle. Bez CO2, nic więcej. Grzałka ta, co była, narurowa, chińska. Ja wiem, że ona ma swoje minusy, ale u mnie w moich warunkach sprawdza się tak, jak powinna. Tyle. Zobaczymy, jak będzie rosło. Do zobaczenia za jakiś czas. Dzięki za oglądanie. Cześć.